W czwartek, 20 marca, Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk, w trakcie dorocznej uroczystości wręczenia stypendiów sportowych, nagród i wyróżnień miasta Suwałki za osiągnięcia i działalność sportową w 2013 roku w Suwałkach wyróżnił prawie 70 osób. Kwota wszystkich nagród osiągnęła w tym roku prawie 135 tysięcy złotych. Suwałki od 6 lat utrzymują się w krajowej czołówce samorządów pod względem wyników sportowych uzyskiwanych przez dzieci i młodzież w klasyfikacji sportu młodzieżowego prowadzonej przez ministra sportu i turystyki. W 2013 roku suwalscy sportowcy zdobyli 533,12 punktów w systemie sportu młodzieżowego. Dla porównania w 2011 roku miasto zdobyło 468,75 punktu, a w 2012 roku 532,5 punktu.
Dostrzegamy jako miasto ich sukcesy, reprezentuje nasze miasto na różnych arenach, na różnych stadionach, w różnych halach sportowych. Osiągają świetne wyniki w swojej dyscyplinie sportowej i są w pewnym sensie ambasadorami naszego miasta, właśnie występując i szczególnie tutaj w kraju, ale czasami również zmagają się na arenie międzynarodowej. A wobec tego chcemy zaakcentować, chcemy podziękować, pogratulować tych sukcesów i przekazać stypendia, nagrody, które są w pewnym sensie zachętą, motywacją do dalszej pracy, do dalszych treningów i w ten sposób właśnie chcemy promować uprawianie sportu dzisiaj, w tym XXI wieku, kiedy jest bardzo wiele atrakcji czekających na młodego człowieka, alternatywnych form spędzenia czasu wolnego, a uprawianie sportu czasami musi być to związane z swoją pasją, zainteresowaniem, bo wtedy dopiero przychodzą dobre wyniki sportowe i cieszymy się, że tak dużo młodzieży właśnie uprawia w Suwałkach sport, a my ze swojej strony jako samorząd musimy zadbać, żeby ta baza, te warunki do uprawiania sportu w naszym mieście były jak najlepsze.
W bieżącym roku przyznano stypendia sportowe i nagrody i wyróżnienia zawodnikom osiągającym wysokie wyniki sportowe w krajowym lub międzynarodowym współzawodnictwie, reprezentującym podmioty prowadzące działalność w zakresie sportu w mieście Suwałki. Przyznano 8 stypendiów, 6 w wysokości 640 zł miesięcznie na okres 12 miesięcy, 2 w wysokości 960 zł miesięcznie na okres 12 miesięcy.
26 nagród w wysokości od 500 do 1600 zł. Jedno wyróżnienie. Przyznano także nagrody trenerom za wysokie wyniki sportowe uzyskane przez szkolonych zawodników w krajowym lub międzynarodowym współzawodnictwie oraz innym osobom fizycznym wyróżniającym się osiągnięciami w działalności sportowej na rzecz miasta Suwałki. Łącznie przyznano 19 nagród w wysokości od 1600 do 4000 zł. Rok 2013 był szczególnie udany dla lekkoatletów. Zawodnicy lekkoatletycznego uczniowskiego klubu sportowego Hańcza zdobyli w 2013 roku najwięcej punktów w systemie sportu młodzieżowego spośród wszystkich suwalskich klubów. Lekkoatleci reprezentujący Suwałki i barwy lekkoatletycznego klubu sportowego Hańcza zdobyli m.in. 14 medali, w tym 3 brązowe medale w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w sportach letnich w Łodzi w 2013 roku. Zawodnicy Suwalskiego Klubu Badmintona wywalczyli tytuł drużynowego wicemistrza Polski. Z powodzeniem w rozgrywkach drugiej ligi rywalizowali piłkarze Wigier, zajmując na koniec jesiennej rundy szóste miejsce w tabeli rozgrywek drugiej ligi piłki nożnej Grupy Wschodniej i czołowe lokaty w rankingu przeprowadzonym przez Polski Związek Piłki Nożnej w zakresie poziomu organizacji rozgrywek ligowych. W rozgrywkach pierwszej ligi siatkarze drużyny Ślepsk Suwałki zajęli siódme miejsce. Suwalskich szachistów godnie reprezentowała Katarzyna Maria Murawko, zdobywając złoty medal w kategorii D16 podczas Mistrzostw Polski Juniorów w szachach szybkich w Olsztynie. Dobrze zaprezentowali się suwalscy karatecy podczas Mistrzostw Europy Shinkyokushin Karate Kadetów, młodzieżowców U20 i seniorów Open w Oradea w Rumunii. Michał Karpowicz, zdobywając złoty medal w kumite w kategorii juniorów do 55 kg i brązowy medal w kategorii kata kadetów. Damian Bibak, zdobywając brązowy medal w kategorii kumite młodzieżowców do 65 kg. Mateusz Muczyński za zdobycie brązowego medalu w konkurencji kumite kadetów w kategorii do 65 kg. Zawodnicy Suwalskiego Klubu Karate Kyokushin z powodzeniem startowali także w Mistrzostwach Polski, zdobywając m.in. 7 medali. Sukcesy odnosili także zawodnicy Międzyszkolnego Uczniowskiego Klubu Sportowego Olimpijczyk w Suwałkach, zajmując czołowe lokaty podczas zimowych Mistrzostw Polski Juniorów 17-18 lat w Krakowie, w tym brązowy medal Alicja Szczytko na dystansie 200 metrów stylem dowolnym, Mistrzostw Polski Juniorów 16 lat w pływaniu w Dębicy, w tym brązowy medal Monika Aleksandra Walenzewicz na dystansie 200 metrów stylem grzbietowym, Mistrzostw Polski Juniorów 15 lat w pływaniu w Dębicy, w tym brązowy medal Jakub Januszanis na dystansie 400 metrów stylem zmiennym. Zawodnicy Uczniowskiego Klubu Żeglarskiego Grot w Suwałkach, reprezentujący jednocześnie sekcję żeglarską Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach, zdobywając m.in. Paweł Cherubin złoty medal w klasie DN w Mistrzostwach Polski Juniorów w Giżycku, Maciej Chmielewski złoty medal, Szczepan Dąbrowski srebrny medal w klasie kadet w 19. Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w żeglarstwie Łódzkie 2013 w Dobrzyniu nad Wisłą. Pierwsze medale zdobyli zawodnicy klubu sportowego Jaćwing Suwałki, Stowarzyszenia Kultury Fizycznej, Sportu i Turystyki Niewidomych i Słabowidzących KROS. Kolejne medale przywieźli z zimowych Mistrzostw Polski osób niepełnosprawnych intelektualnie w pływaniu w Warszawie zawodnicy Angelika Koniecko i Bartłomiej Śniadkowski, reprezentujący Polskie Towarzystwo Społeczno-Sportowe Sprawnie Razem oddział w Suwałkach. Zawodnicy sekcji modelarstwa Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach wywalczyli srebrny medal drużynowo w Mistrzostwach Europy Modeli Swobodnie Latających dla juniorów w Bułgarii oraz 19 medali ogółem w Mistrzostwach Polski w 2013 roku. Dwa medale, złoty i srebrny, zdobyli w minionym roku zawodnicy sekcji boksu podczas 19. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Łódzkiej 2013 w boksie w Łodzi. Czołowe lokaty suwalskich sportowców to efekt wspólnych działań szkoleniowców, zawodników, działaczy i pracowników klubów oraz stowarzyszeń, Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach, sponsorów i sympatyków, wszystkich zaangażowanych w rozwój suwalskiego sportu. Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk, spotkał się w piątek 21 kwietnia z przedstawicielami suwalskich służb mundurowych, przedstawicielami miejskich firm i spółek oraz prezesami spółdzielni mieszkaniowych, by omówić i zaplanować najważniejsze prace porządkowe, które są konieczne do zrealizowania po zimie. Do końca kwietnia całe miasto powinno być uporządkowane, poczynając od stanu dróg po nasadzenia zieleni i kwiatów. Liczę, że w tym roku miasto zostanie pięknie i jak najszybciej ukwiecone. Jest to priorytetowe zadanie Zarządu Dróg i Zieleni, mówił Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk. Ważną i istotną rzeczą jest także poprawienie sytuacji na suwalskich ulicach. Uporać się trzeba z ubytkami w jezdni oraz jak najszybciej namalować nowe pasy poziome, dodał prezydent Suwałk. Czesław Renkiewicz zwrócił też uwagę na to, by uporządkować tereny należące do spółdzielni mieszkaniowych oraz zarządu budynków mieszkalnych, głównie tereny zielone i place zabaw. Straż Miejska z kolei ma zająć się egzekwowaniem czystości w mieście. Ma również zostać przeprowadzona specjalna wizja lokalna, w trakcie której specjaliści ocenią stan suwalskich zabytków. Do końca kwietnia miasto powinno zostać uporządkowane po tegorocznej, niedługiej zimie.